Jesteśmy nad, nad Bystrzycą. Krótki taki filmik. Chcę Wam coś ciekawego pokazać. Miejsce dobrze znane. Jest to ta hydroelektrownia na Bystrzycy z tyłu dawnej cukrowni. Tam była cukrownia. Chciałbym Wam pokazać e, poziom wody, jaka niska jest Bystrzyca i jaki jest problem suszy. On już jest w tym momencie widoczny właśnie najlepiej na rzece. Przez tą klapę, którą Wam pokazuję, normalnie woda się przelewa, przez drugą tą wschodnią też. Natomiast no, widzicie nawet ślad na, na murze zapory, o ile jest mniej wody. Pokażę Wam, jak to wygląda z drugiej strony. No, tam mamy śniętą rybę, tam może być, o, tam widzicie mniej więcej, o, w tym miejscu śnięta ryba. E, ok, pokażę Wam, jak wygląda sytuacja z drugiej strony. Jesteśmy już za zaporą, za śluzą i pokazuję Wam te bloki, nie bez, nie bez przypadku. One normalnie są zalane wodą, mniej więcej pięć do dziesięciu centymetrów są pod wodą. W tym momencie jest mniej o jakieś trzydzieści centymetrów wody. Tam w oddali widać ten ślad po osadach, więc widać, ile wody brakuje Bystrzycy. Tak samo właśnie po linii brzegowej możecie sobie zobaczyć, że faktycznie tej wody jest mało. Nie było zimy, nie ma opadów, więc niestety ta susza, ona już jest od kilku lat obserwowana w Polsce. No i niestety będzie się ona pogłębiać. Także zobaczcie, większość wody idzie przez turbinę, przez tamtą część. Tu jedynie część wody się przelewa przez, yy, przez ten taki upust boczny. Zaraz Wam pokażę go, bo wejdę na kładkę.